Panie starosto, wszystko wskazuje na to, że trasa S10 przebiegająca przez powiat płocki to już bliżej realizacji niż marzeń. Kolejne spotkanie z przedstawicielami GDDKiA za wami. Co udało się w tym momencie ustalić? Na jakim etapie jest cała inwestycja?
Widać, że te prace przygotowawcze postępują, idą do przodu. Dzisiaj kolejny tak naprawdę etap dotyczący budowy S10 za nami, bo został ogłoszony kolejny wariant. Do tej pory mieliśmy trzy warianty. Dzisiaj Generalna Dyrekcja na podstawie przeprowadzonych konsultacji, przeprowadzonych rozmów, na podstawie zebranych wniosków od samorządów i od mieszkańców ogłosiła czwarty wariant, który jak najmniej koliduje z tą infrastrukturą, która do tej pory powstała tak naprawdę na całym Mazowszu, czyli po tej trasie dotyczącej S10. Teraz w najbliższym czasie my jako samorządy będziemy mogli swoje kolejne wnioski złożyć do tego opublikowanego wariantu. Potem przeprowadzona zostanie seria kolejnych konsultacji, tak aby do końca roku zakończyć ten proces konsultacyjny, a na początku przyszłego roku ogłosić wariant proponowany przez Generalną Dyrekcję finalnie, a w przyszłym roku, w drugim kwartale przystąpić do opracowywania decyzji środowiskowej. To pokazuje, że te prace przyspieszyły i liczymy na to, że w najbliższych latach powstanie ta bardzo potrzebna trasa, która będzie odpowiedzią na wykluczenie komunikacyjne naszego regionu. My oczywiście jako samorządowcy i z powiatu płockiego, ale też jestem przekonany o tym, że tak naprawdę z całego subregionu będziemy walczyć i zabiegać o to, aby ta trasa powstała jak najszybciej. Oczywiście przy poszanowaniu tych wszystkich głosów społecznych, bo to jest bardzo ważne.
Panie starosto, czy ten wariant, który powstał po tych spotkaniach, rozmowach z mieszkańcami, on bardzo się różni od tych trzech propozycji, które były dotychczas? On bierze pod uwagę wszystkie uwagi mieszkańców, samorządowców?
Bierze pod uwagę bardzo dużą część tych wniosków, które były składane. Widać, że było to bardzo dobrze przepracowane. Jest to taki wariant hybrydowy, można powiedzieć, bo w wielu sytuacjach często łączy trasę czerwoną z trasą niebieską. W wielu sytuacjach też jest to nowa trasa, która będzie przedstawiona do dalszych konsultacji, ale na pewno widać, że duża część tych wniosków, które były składane i przez mieszkańców, jak również przez instytucje, przez samorządy została uwzględniona.
Kolejne konsultacje, czyli jeszcze będą rozmowy Generalnej Dyrekcji z mieszkańcami, z samorządowcami, tak aby przedyskutować ten ostateczny wariant?
Tak, takie rozmowy będą prowadzone w listopadzie. Najbliższe dni i tygodnie to wyrażenie swoich stanowisk przez samorządy i przesłanie do GDDKiA, a potem w listopadzie będą prowadzone takie rozmowy na poziomie samorządów i z mieszkańcami.
Czyli kiedy możemy się spodziewać tej przysłowiowej pierwszej łopaty?
Z tego, co było powiedziane, to początek 2031 roku będą kwestie wykupów gruntów, czyli liczymy na to, że 32, 34 ta inwestycja powinna zostać zrealizowana i będziemy mocno o to zabiegać, aby jak najszybciej do tych działań doszło.